Czy to nasz pierwszy posiłek? Wspaniale! Wow, tort jest ogromny! Z chęcią bym ugryzła kawałek, ledwo się powstrzymuję. Spróbujmy go szybko. Nie spiesz się, Julie. Jeszcze nie spojrzeliśmy na karty. Trzymaj. Alex ma rację, zacznijmy od nich. Wspaniale, mogę polizać tort. A ja go ugryźć. Czyli ja nie mogę robić nic. Kurczę. Dajcie mi chociaż spróbować kremu. To wbrew zasadom, Julie, nie wolno! Pyszności. Nie waż się tego robić więcej, bo nie będę miał co lizać. Super, jest naprawdę pyszny. Chcę więcej. Wow, jak dużo kremu. Można go lizać bez końca. Wystarczy, Alex. Teraz moja kolej. Mila ma rację. Wystarczy ci na dzisiaj. Oj, wysmarowałem sobie nos kremem. Będę miał na później. Nie wiem jak wy, ale ja mam co jeść. Boże, jakie to jest pyszne. Teraz na pewno mnie nie zatrzymacie. Nie mogę na to patrzeć. Trzeba interweniować, zanim zje całe ciasto. Daj nam, proszę. Oczywiście, że nie. Nie chcę się dzielić. Tak? No to masz za swoje, Mila. Puść mnie, Alex. Masz teraz krem na całej twarzy. To nie jest śmieszne. Zaraz też dostaniecie trochę słodyczy. To jest to, czego chcieliście, prawda? Trafiłaś Julie prosto w oko, jakie to zabawne. Ej, co ty sobie wyobrażasz, Mila? To wasza wina. Kontynuujmy, mamy nowe danie. Tym razem ja otworzę. Nie mogę uwierzyć własnym oczom, to kaktus. Wygląda niesamowicie. Obawiam się, że jest zbyt kłujący. O tak, jak boli! Nie trzeba było go dotykać gołymi rękami. Dobrze, że mam plaster. Daj, zakleję ci palec. Dobra, dzięki. Co ja bym bez ciebie zrobiła, Alex? Proszę bardzo, tak jest znacznie lepiej. Wyciągnijcie karty. Super! Nie muszę go dotykać. Tylko nie to. Muszę go polizać. A ja muszę ugryźć. Chętnie to zobaczę. Do dzieła, Mila. Lepiej ty. Jestem gotowa ci ustąpić. A ja tobie zaczynaj. Wystarczy, bo zaraz oszaleję. Zagrajcie i uczciwie zdecydujcie, kto zaczyna. To niezły pomysł. Spróbujmy, Julie.
Świetnie, wygrałam. Ty zaczynasz. Alex, po co w ogóle to wymyśliłeś? Byśmy sobie poradziły bez ciebie. Jak to boli! Cały język sobie podrapałam. Spójrzcie. To straszne! Po prostu zrobiłam wam kawał, a wy uwierzyliście. To nie jest zabawne, Julie. Polisz to jeszcze raz. Tylko nie to. Chwila, mam pomysł. Trzeba ogolić kaktusa, wtedy będzie niegroźny. Moim zdaniem ten tryb jest za słaby. Spróbujmy włączyć tryb turbo. No to mi się podoba. W ten sposób na pewno poradzę sobie z igłami. Patrzcie, to działa! Mogłabym zostać fryzjerką kaktusów. Wystarczy, wszystkie igły na nas lecą. Zrobione. Co tam mówiłeś? Ups, to było niechcący. Jasne. No polisz w końcu tego kaktusa. Dobra, dobra, nie denerwujcie się tak. Teraz z łatwością wykonam to zadanie. Gotowe. Nieważne, jak bardzo się ociągam, w końcu nadeszła moja kolej. Muszę to zrobić szybko i zapomnieć. Fu, jakie to gorzkie! Nie podoba mi się to. Fajnie to obserwować. Mila, co ty wyprawiasz? Przepraszam, Alex, nie mogłam się powstrzymać. Niech to będzie dla ciebie nauczka. Nadchodzi nasze nowe danie. Ja sprawdzę. To ogromny chupa chups! Rewelacja! Jaki duży! Mam nadzieję, że uda mi się go chociaż polizać. Wymieszajmy odpowiednio karty, żeby było sprawiedliwie. Super! Mogę zjeść lizaka. Kurczę, a ja nawet go nie spróbuję. Hurra, ja mogę go polizać. To nie fair. Przestań się złościć, Mila. To nie pomoże. Wszystko już wiemy. Przepraszam, Alex, ale ja zacznę. Dobra, ustąpię ci. Auć, dlaczego rzuciłaś we mnie opakowaniem? Przepraszam, nie zauważyłam. Julie nie może ugryźć lizaka. Co ty robisz? Chyba oszalała. I tak nie dasz rady rozbić tego lizaka. Przekonamy się o tym. Wezmę młotek. Opamiętaj się, Julie, błagam cię. Nie do wiary. Młotek się roztrzaskał. Twój plan zawiódł. Daj mi tego lizaka. Wiem, jak sobie z nim poradzić. Polizać ja bym go tak mogła. No, trochę to potrwa. Już nie wiem, co robić. Może zrobię sobie manicure?
Gotowe. Co dalej? Próbuję się zdrzemnąć. Nie, to nie działa. Alex, długo jeszcze. Przyspieszmy to. Mila, oddaj mi tego lizaka. Proszę. Nie chciałam go zabierać. Chciałam tylko trochę pomóc. Fajny wynalazek. Dzięki temu mogę zjeść lizaka o wiele szybciej. Super. Kurczy się. Niewiele już zostało. Takiego czupa czupsa dam radę zjeść. Daj mi go. Jest taki mały. Ciesz się, że w ogóle trochę zostało. Dzięki, Alex. Co to jest? Tu jest coś oprócz lizaka. Wiem, to guma. Super. Kurczę, mogłem ją mieć. Julie, lepiej nie nadmuchuj tak wielkich balonów. O nie, balon pękł. Alex, wygląda na to, że miałeś rację. Julie zaplątała się w gumę. Chyba tu śmierdzi czymś zgniłym. Myślę, że zapach wydobywa się spod pokrywki. Fu, Julie, masz rację. Aż strach sobie wyobrazić, co tam jest. Fu, śmierdząca ryba. A ktoś będzie musiał jej spróbować. Lepiej więc, żebyśmy szybko zaczęli działać. O nie, muszę ją polizać. A ja będę musiał ją ugryźć. A ja nic nie muszę, jestem szczęściarą. Hurra! Aj, moja głowa. Myślę, że nie ma powodów do radości, Mila. Skoro tak się denerwujesz, Alex, to pozwól, że ja zacznę. Fuj, do tej ryby nawet lepiej się nie zbliżać. Nie chcesz jej polizać? To nie przejdzie. Dobra, dobra, gramy według zasad. Nie, zmieniłam zdanie. Lepiej nie będę lizać tej ryby. Dlaczego? Bo się boję. Ale nie jestem tchórzem. Spróbuję jeszcze raz. Alex, puść mnie! Ja tylko pomagam ci wykonać zadanie. Nie prosiłam cię o pomoc. Teraz twoja kolej. I na pewno od tego nie uciekniesz. Dlaczego to zrobiłaś, Julie? To obrzydliwe. Teraz jesteśmy kwita. Wow, ale mamy szczęście. To sztabki złota. Teraz jesteśmy bogate. Tak, czekaj, moja sztabka ładnie pachnie. Może to wcale nie jest złoto. To czekolada? Jeśli tak, to daj mi spróbować. Nie, sama ją zjem.
Come on!
Masz swoją własną czekoladę. Właśnie, nie mogę się doczekać, kiedy ją zjem. O nie, to prawdziwe złoto! Myślę, że przeznaczę je na wstawienie moich połamanych zębów. Nie gadaj głupot. Wiem, jak się naprawia zęby, więc sama ci je wstawię. Otwórz buzię. Może nie powinnaś. Co to znaczy nie powinnaś? Już przygotowałam wiertarkę. Zrobię to szybko. Twoja sztabka złota akurat się przyda.
Otwórz buzię. I jak? Czy złote zęby wyglądają fajnie? Rewelacyjnie! Mam fajny pomysł. Otwórzmy razem nasze klosze, ale nie patrzmy. Zamykaj oczy. Naiwna. Dała się nabrać na mój podstęp.
No!
Tylko nie papryczka, niech Diana to zje. A ja muszę mieć coś smaczniejszego. Raz, dwa, trzy, otwieramy. Wspaniale, mam czekoladową papryczkę. Kurczę, a ja mam prawdziwą, nie chcę jej. Ale musisz, masz pecha. A ja mam szczęście. Muszę szybko spróbować tej apetycznej papryczki. Ta czekolada wygląda przepysznie. Ja mam czekoladę, a ty masz papryczkę. Ale mi się poszczęściło. Mam farta, hurra! Może mnie poczęstujesz? Po co przed tobą taka pyszna papryczka? Spróbuj jej. Na pewno jest ostra. Ojej, wcale nie jest ostra. A w środku ma czekoladę. Dziwne, jeśli ja mam czekoladową papryczkę, to co masz? O nie. Co się stało? W mojej papryczce jest czekolada. Obawiam się, że twoja jest prawdziwa. Co? Nie wierzę! A pomóż mi, ratunku! Czyli to ja mam dziś szczęście. Już myślałam, że będę musiała się męczyć z ostrą papryczką. A to ja się męczę, to niesprawiedliwe. Pomocy, zaraz spłonę, proszę ugaś ten pożar. Dobra, dobra. Akurat mam obok siebie szklankę z wodą. Trzymaj. Pomogło?
Okay.
Chyba... Jednak nie! Nie pomogło! Znowu płonę! Tym razem jest jeszcze gorzej! Zaraz przyjdę, czekaj! Zanim tu wrócisz, sama ugaszę ten pożar. Za pomocą zwykłego spryskiwacza. Już biegnę! Mam całe wiadro mleka specjalnie dla ciebie. Nie! Dlaczego to zrobiłaś? Sama ugasiłam pożar. Teraz jestem cała w mleku.
Come on!
Popyt? Dziwna nagroda. Ciekawe, kto ma tę prawdziwą, a kto czekoladową. Myślę, że ja mam prawdziwy. Już mogę się nim bawić, ale super! Czyli mój jest czekoladowy. Muszę go szybko zjeść. Aj, to boli! Wcale nie jest czekoladowy. Szkoda, że nie widziałaś swojej miny. No to gdzie są smakołyki? Gdzie czekolada? Dziwne, spójrz, twój popyt też ma znak zapytania. Znak zapytania? Tak, jest na tym przycisku.
Spróbujmy go nacisnąć, może wtedy pojawi się coś smacznego. Super, czekoladowa kola! A ja mam prawdziwą, też całkiem fajnie. Zgadzam się, mamy szczęście. Mogę pierwsza spróbować mojej coli? W końcu czekoladowa kola jest dość rzadka. Jest smaczniejsza niż myślałam. Co jest w butelce? Też czekolada? Tak, tylko że płynna. Płynna, ale nadal bardzo smaczna. Szkoda, że nie widzisz swoich czekoladowych zębów. Picie samej płynnej czekolady jest nudne. Lepiej zrobię z niej coś niezwykłego. Na przykład czekoladowy popyt. Będzie super. Nie uda ci się, to na bank nie wyjdzie. Tak? Myślę, że jesteś po prostu zazdrosna. Tylko spójrz. Wyszło! Na twoich oczach powstał ten czekoladowy popyt. Spróbuję. Jest taki pyszny, szkoda, że go nie spróbujesz. A mnie nie szkoda. Myślisz, że nie potrafię zrobić własnego pysznego popytu? To proste. Zamierzam zrobić go z Coca-Coli. Zobaczysz, to będzie najfajniejszy popyt ze wszystkich. Kola może zamarzać tak samo szybko jak czekolada. Dobra, gotowe. Ja też zamierzam zjeść pyszny popyt. Nie uwierzę, dopóki go nie wyjmiesz i nie pokażesz. Z łatwością, trzeba tylko wyjąć z foremki. Dobra, jak go wyciągnąć? Aj, co ty robisz? Dlaczego mnie uderzyłaś? Nie zrobiłam tego specjalnie, przepraszam. Nie złość się, tylko spójrz na mój popyt. Wow, wygląda smakowicie. Mogę spróbować? Spróbować? Tak, jasne. Spodoba ci się. Kiedy ty będziesz lizać mój popyt, ja szybko zjem twój czekoladowy. Słuchaj, miałaś rację, jest naprawdę dobry. Bardzo mi smakuje. Fajnie, że się ze mną podzieliłaś. Pomóż mi, proszę. Dobra, pomogę. I tak nie mam już smakołyku. Jak śmiesz, złodziejko! Daj spokój, to był tylko żart. Hurra, to iPhone i to nowy! Skąd wiedzieliście, że to jest ten, który chciałam mieć? Ja też mam iPhone'a, ale jest dziwnego koloru. Nie wiedziałam, że istnieją brązowe iPhony. Wiem, to czekolada. Mamy wielkie szczęście. Spodoba ci się. Wiem, nie mogę się doczekać, żeby spróbować, jak dobrze smakuje ten iPhone. Coś mi mówi, że będzie pyszny.
Oh.
I rzeczywiście jest niesamowity. Szkoda, że go nie dostałaś. A tak przy okazji, jak się ma twój prawdziwy iPhone? Jakie pyszności! Mój iPhone? No, nieźle. Dzięki niemu też zjem coś dobrego. Spójrz, mogę sprawić, że smakołyki pojawią się na stole. O wow, to naprawdę działa! Jeśli raz się udało, uda się i teraz. Może zrobisz mi też pyszny poczęstunek? Nic cię to nie kosztuje. Nie, sama nie mam wystarczająco dużo smakołyków. Tylko jeden, proszę. A, no nie zjem karalucha. Niech Diana się nim zajmie. Diana, proszę bardzo, częstuj się. Nie, nie chcę karalucha. Zabierzcie go ode mnie. Fu, to okropne. W końcu zniknął. Teraz już nigdy nie wróci. Nie, nie, odejdź. Błagam cię, słabo mi zaraz zemdleję. Co z tobą? Wstać, dokąd idziesz? Wydaje mi się, że wyglądasz dość podejrzanie. Co masz pod kaskiem? Moim? Nic, nic tam nie ma. Sprawdźmy to. Zdejmij go natychmiast. Aaaa! No i co tam masz? Co? Nic nie mam. Kurczę, niepotrzebnie się tak wysiliłam. Przepraszam, zapraszam do środka. Oto nasza umywalka. Nie wiem, co się stało, ale nie działa. Nie mogę nawet się umyć. Nie ma problemu, naprawimy. Nie martw się. Jestem czysta, to znaczy czysty. Nie mam ze sobą nic zakazanego. Naprawię ten kran w mgnieniu oka. Potrzebuję tego ogromnego klucza. Jest już prawie gotowe. Odbiór. Mówiłam ci, że z nim trzeba twardo. Póki rozmawiasz przez telefon, dostarczy to maleństwo właścicielowi. Biegnij, mała myszko. Alex czeka na ciebie. A, jakie to straszne! Skąd tu się wzięły myszy? Trzeba oczyścić tę rurę. No prawie gotowe. Myszko, wróciłaś? Chyba Alex nie ciebie szukał. No i jak idzie gotowe? Chwileczkę. A, skąd tu się wzięła woda? Pomocy, co się dzieje? No teraz nie powinno tu być żadnych myszy. Jestem cała mokra. Przecież powinieneś wiedzieć, jak poradzić sobie z rurami. A, to mysz! Jaka mysz? Chyba muszę już iść, mam całą masę roboty. Wiedziałam, że tu się dzieje coś podejrzanego. Czekaj.
Cześć. Wstać, kim jesteś? Nie martw się, tylko przyniosłam jedzenie. Sprawdzimy to. O, no rzeczywiście burgery. I kurczak z KFC. Uwielbiam to. Co tam jeszcze masz? Nie otwieraj. Po co się wysilać? Lepiej weź kubełek z KFC. Smacznego. A ja pójdę nakarmić więźnia. Cześć, Alex. Przyprowadziłam ci twojego przyjaciela, spójrz. Przyjaciela? Co? Nigdy wcześniej nie widziałem tego królika. To nie jest mój Billy. Wszystko ci się pomieszało. Wreszcie jakiś fajny obiad. Stop! Dlaczego tu jest królicze futro? Zaraz zajmę się tym kucharzem. Tak właśnie myślałam. Czy przestaniesz mnie ciągle okłamywać? O czym ty w ogóle mówisz? Mam tu tylko jedzenie. Zaraz się o tym przekonamy. Proponuję zagrać w grę. Zgadnij, gdzie są burgery. Co ty robisz? Gdzie jest królik? Zaraz sobie przypomnę. Wiem, jest tutaj. Nie ma? Więc tutaj. Kurczę, to tylko burgery. Więc musi być tutaj. No nie wierzę. Przed chwilą widziałam go w twoich rękach. Chyba coś ci się pomyliło. W ogóle nie jestem tu doceniana, więc już sobie pójdę. Daj mi tego burgera. Z tych nerwów muszę coś przekąsić. Och, udało się. Brawo, króliczku. Nie sądziłam, że będziesz tak spokojnie siedział pod moją czapką kucharską. No ile można stać? Kim jesteś? Przypominasz mi Milę. Myślę, że jesteście do siebie bardzo podobni. Kim ona jest? Przyszedłem tu, żeby pomalować ściany. Zobacz. Farba już odpada, trzeba to naprawić. No rzeczywiście. A co masz w wiadrze? Może to wcale nie jest farba. Możesz się o tym sama przekonać, to farba. Dobra. A teraz pokaż mi wałek. O nie, chyba wpadłam. A, jak to boli! Ktoś mnie ugryzł. Co to było? Teraz naprawdę boli mnie kciuk. Zaraz ci dam popalić. Najpierw mnie złap. Z łatwością. A! I tak cię dorwę.
O, jak dobrze się troszeczkę pogimnastykować. Raz, dwa, trzy, cztery. Dziwne, coś mnie łaskocze. Pomocy! Pomocy! Alex, co się z tobą dzieje? Skąd w więzieniu wziął się ten futrzany chomik? To przecież twój Billy. Co? Nie, to nie jest mój Billy. Dam ci nauczkę. Patrz, co tam leci. Stój! I tak uciekła. Obiecuję, że cię złapię, Mila. Ale ubaw, Hulk biega za dziewczyną. Bardzo zabawne. Daj mi tego chomika. I siedź cicho. Teraz mam własne zwierzątko. Nazwę go Chrupek. Mam nadzieję, że zostaniemy przyjaciółmi. Mój słodki. No cześć. Stój, zabrania się wprowadzania zwierząt. Ale to tylko małpka. Ona pomaga mi robić sztuczki. Lubisz magiczne sztuczki? Umiem robić wiele fajnych rzeczy. Nie, nie chcemy tu żadnych wariatów. Do widzenia. Mylisz się. Zaraz pokażę ci, na co mnie stać. Po spojrzeniu na ten amulet zasypiasz. Raz, dwa, trzy. Zadziałało. No to idziemy. Brawo! Alex, patrz, przyprowadziłam Billy'ego. To znowu nie on. Ale może się przydać. Ma klucze do mojej celi. Zgadza się, mogę cię wypuścić. Otwieraj szybko. Gotowe. Hurra, jestem wolny. Wszystko dzięki tej małpce. Ma na imię Chichi. Chwileczkę, muszę się przebrać. Nie patrzę. Gotowe. Myślę, że Chichi wygląda trochę jak ja. Jeśli on tu zostanie, będę mógł uciec w spokoju. Nikt pewnie nawet nie zauważy. Ale fajny pomysł.
Come on! Okay.
Nikogo nie ma. No to wiejemy. Cicho. Kurczę, co ja zrobiłem? Spadajmy stąd. Co się dzieje? Co to za hałas? Okej. Gdzie jest Alex? Co tu się stało? To straszne! Ten magik zamienił go w małpę! Witaj, mój mały Billy. Tak się za tobą stęskniłem. Tak bardzo cię kocham.